No, samo to wyjaśnienie jest dosyć kiepskie, dlatego że jeżeli apeiron jest czymś nieokreślonym, to znaczy czymś takim, któremu nie można przypisać żadnych cech, to nie można wyjaśnić, dlaczego to, co się z tego apeironu wyłania, jest właśnie takie, jakie jest. Dlaczego się zmienia. Także wyjaśnienie Anaksymandra samo w sobie nie było specjalnie imponujące, czemu nie należy się specjalnie dziwić, jako że Anaksymander był dopiero drugi w tym biznesie. Tak? Także no, myśl ludzka rozwija się bardzo powoli, więc Anaksymander jeszcze nie miał z, y, zbyt wielu poprzedników, od których mógłby się uczyć, tak jak Państwo się uczą. Ale wielkie w pomyśle Anaksymandra jest to sformułowanie wyjaśniać rzeczy znane przez nieznane. I to może się na pierwszy rzut oka wydawać ściemnianiem, bo przecież jeśli kogoś prosimy o wyjaśnienie czegoś, czego nie rozumiemy, to na ogół chodzi nam o to, żeby ten ktoś wyjaśnił nam coś niezrozumiałego za pomocą czegoś, co rozumiemy. A tu Anaksymander przeciwnie. Rzeczy dobrze nam znane, tak jak zmiany wśród rzeczy występujących w przyrodzie, próbuje wyjaśniać przez coś nieznanego, przez coś, o czym nie mamy pojęcia w ogóle, że istnieje, przez coś, co, co jest ukryte przed naszym doświadczeniem. Tymczasem taka jest właśnie zasada wyjaśniania naukowego. To znaczy nauka wyjaśnia nam różne zjawiska, które dobrze znamy, za pomocą procesów, które nie są nam w żaden sposób znane. Tak, czyli świecą się tutaj różne lampy, prawda? I nic, i to jest zjawisko dobrze nam znane, natomiast wyjaśnienie naukowe tego, że te lampy się świecą, jest, że po jakichś tam przewodach ukrytych w ścianach płynie prąd elektryczny. Czy ktoś z Państwa zna prąd elektryczny? Kiedyś wśród studentów A G K w Krakowie zrobiono ankietę, w której pytanie brzmiało, kto wierzy w prąd elektryczny? Tak?
Bo prądu elektrycznego ani widu, ani słychu. Niektórzy z Państwa być może doznali kiedyś szoku elektrycznego, ale czym innym jest doznać szoku elektrycznego, a czymś innym jest zobaczyć czy dotknąć prąd, prąd elektryczny. Tak? Albo w telewizji nam mówią, pogoda będzie taka, siaka, owaka, bo przesuwają się tam fronty atmosferyczne. Pogoda, zjawiska pogodowe są nam bardzo dobrze znane, a czy ktoś z Państwa kiedyś widział front atmosferyczny?
Na rysunku.
No, na rysunku, tak. No, no, także właśnie taka, taka jest zasada wyjaśnienia naukowego. Także mamy tutaj taką niepokojącą dwuznaczność, bo kiedy w, w życiu codziennym prosimy o wyjaśnienie, to chcemy y, usłyszeć wyjaśnienie czegoś niezrozumiałego za pomocą czegoś, co jest nam dobrze znane, podczas gdy nau- wyjaśnienie naukowe jest akurat odwrotne. Także proponuję to, to potoczne wyjaśnienie nazwać objaśnianiem. Ja o nim dzisiaj nie będę, nie będę mówił, tylko będę właśnie raczej, raczej starał się przy, przybliżyć Państwu to pojęcie wyjaśniania. Dlatego, że ono ma zastosowanie właśnie nie tylko w nauce, ale w filozofii i no, jest to pojęcie bardzo samo w sobie wymagające wyjaśnienia. Więc jak powiedziałem, wyjaśnienie Anaksymandra no, spełnia ten jego postulat, że wyjaśniać należy, w myśl którego wyjaśniać należy znane przez nieznane, ale samo jest wyjaśnieniem niewystarczającym, dlatego że ono nam nie mówi, dlaczego rzeczy się zmieniają tak, jak się zmieniają. To znaczy nie, nie przedstawia nam mechanizmu tych zmian. Bo o ile przesuwanie się frontów atmosferycznych nam tłumaczy mechanizmy na przykład zmian temperatury, ciśnienia powietrza, prawda, i różnych zjawisk pogodowych. Możemy się w tym jakoś rozeznać i, i ktoś, kto by y, poznał, prawda, tajniki przepowiadania pogody, mógłby, mając dane na temat przesuwania się frontów atmosferycznych, przepowiedzieć pogodę tak samo jak ci, którzy nam przepowiadają ją w telewizji. Tak? Natomiast na podstawie te teorii Apeironu nic przepowiedzieć się nie da i, i w związku z tym jest to wyjaśnienie, jest to wyjaśnienie mało wartościowe, bo cokolwiek się stanie, to można powiedzieć, no tak się z Apeironu wyłoniło. Tak już, tak już jakoś się zdarzyło.
I to pojęcie wyjaśniania stało się przed, przedmiotem analizy filozoficznej mniej więcej sześćdziesiąt lat temu i ono weszło na scenę jako wyjaśnianie przez podciąganie pod prawa. To znaczy początkowo uważano, że wyjaśnić jakieś zjawisko, to znaczy przeprowadzić rozumowanie, którego wnioskiem jest, że to zjawisko zachodzi, a w przesłankach występuje przynajmniej jedno prawo ogólne. No, czyli na przykład, żeby wyjaśnić, dajmy na to, że coś spadło, to powołujemy się na prawo grawitacji, na to, że ten przedmiot, który spadł, nie był podparty, tak, i stąd można logicznie wyprowadzić wniosek z, z prawa grawitacji, z tego, że przedmiot nie jest podparty, że ten przedmiot spadnie. No i te, takie y, uważano, że tego rodzaju rozumowanie jest przykładem wyjaśniania naukowego. Ale, proszę Państwa, nie zawsze. To znaczy nie zawsze tego rodzaju wyjaśnienia mm, zaspokajają naszą ciekawość. Bo na przykład taki sam wzór wyjaśnienia y, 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 można zastosować do tego, żeby, y, żeby na przykład wyjaśnić w cudzysłowie, że ten kawałek lodu się roztopi. Tak? Wyjaśnienie byłoby takie. No, lód to jest zamarznięta woda, temperatura zamarzania wody wynosi zero stopni, teraz mamy zero stopni, a zatem, czy temperaturę powyżej zera stopni, a więc ten kawałek lodu się stopi. No, niby jest to jakieś wyjaśnienie, ale w gruncie rzeczy jest to wyjaśnienie, które mm, mm, tak intuicyjnie czujemy, że on, że w, w tym wyjaśnieniu w gruncie rzeczy zawiera się definicja wody i lodu. Prawda? To znaczy po prostu lód, wodą i lodem nazywamy to, to co się, to co właśnie ma tą temperaturę topnięcia, topnienia i zamarzania zero stopni. Czyli jest to wyjaśnienie